Edycja koloru ściany na dowolny kolor z palety R G B na przykład. Mamy w Coohom na to dwie opcje. Możemy wejść sobie w edytor ścian i musimy nałożyć jakąś teksturę, ponieważ Coohom działa jakby na teksturach, które muszą mieć więcej niż tylko kolor. Tak, bo ponieważ teraz jakbym się chciała wkliknąć w tą ścianę, to nie mam możliwości edytowania tekstury. Natomiast jeśli cofnę się tutaj edytor ścian i nałożę na tą ścianę jakąś teksturę, to będę mogła później edytować, e, jej kolor. E, wybieram sobie jakąś teksturę, rzucam na ścianę i klikam edycja struktury powierzchni. I teraz klikając na ścianę, otwiera mi się tutaj ustawienia powierzchni i mogę ten kolor edytować sobie dowolnie. I jak wyjdę z tego, to moja ściana będzie zmieniona. Muszę dać chwilę na załadowanie sobie tej tekstury. Drugim sposobem jest wejście w wizualizację. Jeśli chodzi o wymianę materiału podczas edycji renderu, jestem teraz sobie w widoku perspektywicznym, przechodzę do jednego z moich ustawień renderowania. Klikam edytuj i muszę chwilę poczekać, aż się załaduje. I za chwilę będę mogła podmienić kolor na ścianie. Pojawia mi się strzałka zamień i tutaj mam wypełnienie. Mogę sobie zmienić ten kolor. Na bieżąco tutaj mam podgląd. No i mogę kliknąć renderuj zdjęcie. Tutaj mi się zaczyna ono renderować. I tak wygląda efekt końcowy. Jest to render tylko w jeden K, także nie ma tutaj jakiejś powalającej jakości, ale tak się to prezentuje.